Niektórzy mawiają, że nic dwa razy się nie zdarza, a tymczasem z profesorem Rafałem Mrówką widzę się po raz drugi, żeby zresztą po raz drugi ogłosić drugą dobrą nowinę. Nasz pierwszy wspólny projekt edukacyjny, czyli stworzenie we współpracy z Szkołą Główną Handlową w Warszawie studia M B A for Startups, ogłaszają nabór na drugi już rocznik. Drugi rocznik, pierwsze takie studia w Polsce, ale drugie ich życie, bo czekają nas nowości, które ogłosimy zaraz po raz pierwszy. Profesorze, po raz pierwszy oddaj Pan głos.
Bardzo dziękuję, panie prezesie. Rzeczywiście, to są wyjątkowe studia. Wyjątkowe studia dlatego, że to są studia, które są także startupem. Druga edycja musi być inna. Musimy pivotować. Zatrzymamy udział mentorów, zatrzymamy tą możliwość kontaktu z wybitnymi ekspertami, ale też praktykami. Świetnie zadziałał networking. Mimo tego, że są to studia online'owe, nasi studenci pracują w grupach, pracują w zespołach po to, żeby móc wykorzystać tą współpracę zespołową. Natomiast uzupełnimy to o jeszcze więcej możliwości pitchowania, poddawania weryfikacji tych pomysłów, poddawania ich pod osąd ekspertów. To właśnie dzięki temu nasi studenci wyjdą stąd z pomysłem zweryfikowanym, który być może, na co bardzo liczymy, stanie się pretekstem do budowy wspaniałych firm, a być może nawet unicornów.
Zabieram teraz głos po raz drugi, żeby po raz pierwszy ogłosić powołanie do życia funduszu grantowego dla studentów M B A for Startups. We współpracy z E Y-em i S G H chcielibyśmy zaproponować piątce naszych studentów wsparcie finansowe w wysokości połowy czesnego na M B A for Startups. To pierwsza taka inicjatywa w Polsce. Profesorze, zatem oddaję głos po raz drugi.
Chcemy, żeby połowa kosztów została sfinansowana dla wybranych studentów, którzy przejdą rekrutację, a następnie zaprezentują jednostronicowy materiał opisujący właśnie ich pomysł na biznes. Niezależnie od tego, czy studenci będą chcieli opłacać czesne w dwunastu ratach, czy będą chcieli dokonać jednorazowej wpłaty, druga połowa tej wpłaty będzie sfinansowana przez fundusz stypendialny.
Zapraszamy na drugą edycję Online M B A for Startups.
Staramy się dać naszym studentom, którzy chcą prowadzić swoje biznesy i rozwijać swoje biznesy, wiedzę z obszaru biznesu, finansów, zarządzania, marketingu, wiedzę, która rzeczywiście pozwoli im działać sprawniej, działać efektywniej na rynku.
Budujemy społeczność, którą wyróżnia nowoczesne, odpowiedzialne podejście do biznesu. W ramach szeroko pojętego ekosystemu chcemy promować i łączyć najlepszych ludzi, praktyki, klientów, kontrahentów oraz inwestorów.
I będziemy o tym jeszcze mówić. I to nie raz i nie dwa.